Witam. Witam w kotłowni z kotłem Atmos A C dwadzieścia pięć S i z racji tego, że rzadko bywam w domu ze względu na pracę, rzadko mam możliwość nagrywania jakichkolwiek filmów, robię to tylko jak mam wolną chwilę, więc dzisiaj, korzystając z okazji, że akurat taka chwila nastąpiła, postanowiłem rozwiązać wiele problemów, z którymi się borykam w komentarzach pod, pod różnego typu filmami. I bardzo często jest tak, że jeśli komuś próbuję wytłumaczyć schemat podłączenia kotłów, kotła, bufory, to wszystko, to bardzo często ludzie tego nie rozumieją z tego względu, że oglądają kotłownie, które są już zrobione i na podstawie tych kotłowni wyciągają wnioski. Te kotłownie nie do końca są dobrze zrobione, mają swoje mankamenty. Ja też nie do końca tu mam wszystko dobrze zrobione. Też się borykam z wieloma problemami, ale są to problemy bardzo drobne, które mi po prostu nie przeszkadzają po prostu w pracy i, i mojej małżonce. A więc tak, bardzo często jest pytanie, dlaczego podłączenie bufora jest w ten sposób, a nie na przelotkę. Czyli najpierw grzejemy bufor, później bufor oddaje ciepło. U mnie jest podłączony bufor w ten sposób, że ja paląc od razu zaczynam grzać yy, mieszkanie i nadwyżka energii jest dopiero odkładana do bufora. Bufor działa jako magazyn nadwyżki energii, a nie jako zasobnik wody, która później musi podgrzewać budynek. To jest jedna kwestia. Ostatnio zamontowałem yy, regulator ciągu, który przy wyłączonym piecu o, działa tak, że po prostu nie działa. Nie ma temperatury w kominie, nie ma naturalnego ciągu, więc to nie działa. Do tego yy, też dzisiaj omawiam, czyli tak troszkę napomknąłem na temat yy, zdławiaczy, yy, spalin. Też to było. Dobrze, to to sobie zostawimy. I teraz tak, mój bufor na chwilę obecną ma taką temperaturę, czyli już przyszła pora palenia. U mnie podłogówka jest ustawiona na trzydzieści dwa stopnie.
I już zaczyna zawór trzy D otwierać się, co powoduje, że już jest najwyższy czas, żeby rozpocząć palenie. A więc yy, ja po prostu chcę zrobić takie coś, że chcę pokazać, w jakim tempie od momentu uruchomienia się ladomatu i z rozpoczęcia yy, przekazywania czynnika ciepłego na bufor, od razu idzie to na, na podłogę, a czyli od razu idzie na budynek i zaczyna grzać. Także nie muszę grzać buforów, tylko po prostu od rozpalenia parę minut i już budynek grzeje. Także zaczynam palić. Na chwilę przerwa. W piecu rozpalone. Temperatura kotła jest szesnaście stopni. Temperatura na dom trzydzieści jeden. Już zaczyna się palić. Także za chwilę przystąpimy do załadunku węgla. Znowu pauza. A nie. Żeby było wszystko jasne, przygotowałem się dzisiaj, mamy zegarek. Jest godzina jedenasta pięćdziesiąt siedem. Zaczynamy pakować węgiel. Węgiel zapakowany. Na razie mamy temperaturę spalin. Jeszcze nie podnosi. Kocioł nam urósł do dwudziestu pięciu. Jest godzina dwunasta. A więc tak, ladomat uruchamia mi się przy trzydziestu pięciu stopniach. Poczekajmy, zobaczymy, jaka będzie temperatura spalin. Jak trzydzieści stopni będzie. Jeśli chodzi o miarkownik, regulator, jeszcze nie chce pracować. Jeszcze nie ma temperatury w kominie, ciśnienia. Także na razie przerwa. Jest godzina dwunasta osiem. Temperatura spalin wzrosła już do prawie stu stopni. Na kotle mamy dopiero dwadzieścia dziewięć. I regulator ciągu próbuje pracować.
Jeszcze trochę słabo. Przed chwilą się otworzył na chwilę i zamknął, ale dobrze, poczekamy, aż będzie wyższa temperatura. Na razie mamy dwadzieścia dziewięć. Dopiero się rozpala. Na dole już ładnie podciąga. Także myślę, że poczekamy. dwunasta jedenaście. Temperatura, właśnie ruszył ladomat. Temperatura spalin już jest na sto dwadzieścia stopni. Tak patrzę na ten regulator i już ta temperatura sto dwadzieścia stopni daje jakiś efekt. O, leciutko. To jeszcze jest za mała temperatura, żeby on zaczął pracować. Komin jest jeszcze zimny i nie wytwarza odpowiedniego cugu. Choć coś próbuje. Temperatura rośnie. Spaliny też idą w górę. Proponuję poczekać. Yy, będziemy tutaj, zamykam już zawór trzy D, żeby mi nie wyskoczyło osiemdziesiąt stopni. Także na chwilę to sobie wyłączę. I następna odsłona, jak ladomat zacznie puszczać wodę. Przypominam, dwunasta trzynaście, przerwa. A więc witam dalej. dwunasta dwadzieścia trzy. Temperatura spalin już jest na poziomie sto siedemdziesiąt stopni. Temperatura w kotle siedemdziesiąt. Atmos pokazuje inaczej. Dobrze, ale to nie o to chodzi. I teraz przy tej temperaturze już sto siedemdziesiąt stopni regulator ciągu zaczął nam pracować.
Swobodnie się otwiera i zamyka, stabilizując ciśnienie w kominie. Przypominam, ustawiony na dwadzieścia względem zaleceń mojego kotła. Tu już mamy siedemdziesiąt trzy stopnie. Poczekajmy chwilę, zaraz będzie stukał ladomat, znaczy wkładka ladomatu będzie słyszalna, że zaczyna się otwierać. O, słychać ją. Wkładkę mam siedemdziesiąt osiem. I temperatura na początku, jak się wkładka nie otwiera, wszystkie temperatury są równe, bo woda krąży w układzie zamkniętym, a po otwarciu wkładki widać, jak pierwszy termometr leci od razu na dół. Z tego względu, że będzie się borykał z zasilaniem rzędu trzydzieści stopni. Powrót do kotła sześćdziesiąt pięć, zasilanie zazwyczaj jest osiemdziesiąt, ale to jest dopiero początek. Będzie pchało do góry. Cały czas bardziej osiemdziesiąt, a tu widać, jakie są różnice temperatur. I idzie powrót z bufora, cały czas idzie ku trzydziestu stopniom. Dobra. Tu już mamy osiemdziesiąt jeden stopni. I teraz tak, jak ja to robię. Jak już kocioł osiągnie temperaturę pracy, to z trzydziestu pięciu podnoszę sobie do temperatury pracy. Zaczyna się temperatura pracy od osiemdziesięciu pięciu. Na razie jeszcze rośnie. Temperatura spalin jest sto osiemdziesiąt o godzinie dwunastej dwadzieścia siedem.
I teraz obserwujemy, jest pompa włączona, obserwujemy, ile czasu trzeba, żeby woda z ladomatu doszła w końcu do zaworu trzy D. Czyli woda idzie, tutaj mija, jak jest otwarty odbiór i idzie sobie spokojnie do zaworu trzy D. Zawór trzy D mam otwarty trochę, pompka uruchomiona na maksa, cały czas u mnie pracuje i spokojnie czekamy, jak zacznie podnosić temperaturę. Przypominam, że temperatura do zaworu trzy D idzie osiemdziesiąt cztery stopnie. O, zaczyna, już właśnie zaczęła, zaczęło przechodzić przez zawór trzy D. Sprawdźmy sobie. Tak. Podaję temperaturę i teraz musimy utrzymać zawór trzy D w tej pozycji, w jakiej jest, żeby nam nie podniosło do osiemdziesięciu pięciu. Tylko niech on zacznie najpierw się... O! I właśnie widzimy, jak zaczyna podnosić. Oczywiście ja to wszystko robię szybciej sobie. Moglibyśmy troszkę przyspieszyć, czyli na ręczny otwieramy na chwilę na maksa, zamykamy i widzimy, co się stało.
Temperatura zaczyna drastycznie rosnąć. Ale to już jest to, co jest wymagane. Już mam na trzydzieści dwa ustawione i wszystko gra. Miarkownik ciągu, raczej regulator ciągu pracuje. Temperatura spalin dwieście. Może się lekko podniesie do dwustu dwudziestu, dwieście trzydzieści maksymalnie, więcej mi nie podnosi. I teraz tak, palę węglem. Nie, nie otwieram szybru, żeby pokazać, jak się dymi. Dymi się w ten sposób. Czyli jak ktoś pali węglem, to wie, ile dymu się wydobywa z komina. No to może pójdźmy i zobaczmy komin. Widać tylko trochę białej pary. Normalnie powinien być żółty, silny słup dymu. A tu... Czyli widzimy, wszystko w porządku. Kocioł produkuje ciepło. Ladomat się ustabilizował. sześćdziesiąt pięć sześćdziesiąt siedem stopni trzyma, dopóki na powrocie tutaj nie będzie około pięćdziesięciu do sześćdziesięciu stopni, to dopiero podnosi na powyżej siedemdziesiąt pod osiemdziesiąt. Temperatura pracy osiemdziesiąt. I teraz, czy to ma sens? Zasilanie idzie rurą. Pokazuję to już któryś raz z rzędu. I dochodzi do bufora. Jeśli jest zapotrzebowanie na budynek, mija bufor. Tu mija drugi bufor, idzie, idzie do zaworu trzy D. Zawór trzy D lekko przymknięty. Pompa sześć metrów podnoszenia zasila całą podłogę i to wszystko idzie przez podwórko do budu-, do budynku rurą jednocalową.
Myślę, że zrobimy na chwilę pauzę. Mamy na razie temperaturę rzędu dwadzieścia osiem stopni. Jest godzina dwunasta trzydzieści cztery. Ogrzewanie w domu pracuje. Na razie pauzę. Uruchomimy nagrywanie znowu przy, jeśli będę miał już tutaj czterdzieści stopni. Była dwunasta trzydzieści cztery, jest dwunasta czterdzieści. Temperatura na kotle już jest osiemdziesiąt sześć. Ten pokazuje jak zwykle inaczej. Temperatura spalin wzrosła do dwieście dziesięć. Regulator ciągu pracuje. Temperatura na buforze rośnie. Już przekroczyło czterdzieści stopni. Czyli czy trzeba kombinować, żeby jakoś podłączać inaczej podłogówkę? Według mnie można to zrobić spokojnie zaworami trzy D z jednego punktu. Ktoś powie, że ciepła woda z C U W wraca i podgrzewa bufor, ale w czym to przeszkadza? Jesteśmy w trakcie palenia i tak musimy nagrzać całość i wyciągnąć cały bufor z temperatury dwadzieścia dwa stopnie. dwadzieścia, dwadzieścia cztery. Myślę, że to by było chyba wszystko. Jeszcze tylko pójdziemy zobaczyć komin, bo jest temperatura na dworze w tej chwili u nas minus półtorej stopnia. Także wilgotność duża i powinno pokazywać biały słup dymu. Natomiast ten regulator działa tak fajnie, tak fajnie schładza komin. To jest trzecie palenie i mogę powiedzieć, że jestem z tego zadowolony. Idziemy tylko zobaczymy komin. Troszkę zasypało. No i Im wyższa temperatura spalin, tym mniej widać z komina. Trochę przy rozpaleniu jakiś zimny komin, coś tam widać. A tak no nie ma jak ustawić, bo naprawdę białe niebo, biały dach, nic nie widać. Myślę, że chyba skończymy. Gdyby coś, pytania, chętnie odpowiem. Do następnego. Tak na zakończenie jeszcze przypomniałem sobie ten kocioł. Włączymy lampę. Jest godzina dwunasta czterdzieści cztery i ten kocioł tym oto opałem jest w stanie zagrzać te dwa zbiorniki do, znaczy dwa zbiorniki sumarycznie półtorej tysiąca litrów do temperatury osiemdziesiąt stopni w trzy godziny. Drzewem, jeśli palę, jest to około czterech do pięciu godzin. Węglem trzy godziny i temat zamknięty. Proszę jeszcze raz, temperatura spalin. Regulator bardzo ładnie schładza komin, dobierając powietrze. Także w razie pytań chętnie odpowiem. Pozdrawiam wszystkich, do usłyszenia.